Witam, dzisiaj dwudziestego szóstego marca. Jestem na drugiej pasiece. No i taka piękna pogoda była cały tydzień, przyszedł weekend i, i pogoda się skończyła. Jest około niby tam dwunastu stopni, lecz wieje wiatr. Nie udało mi się przejrzeć rodzin. Tylko do dwóch wyrywkowo tak zajrzałem, żeby sprawdzić, jak to wygląda. No akurat nie udało się w tygodniu przyjechać, sporo pracy było zawodowej i no i trochę żałuję, że, że no nie przejrzane są te rodziny, jak wygląda z czerwieniem. Na początku kwietnia prawdopodobnie będzie ochłodzenie, więc podłożyłem, podłożyłem ciasto. Te, które było wcześniej podane, no to w większości już zjadły. No, nie, nie było już tego ciasta, w, tam może w dwóch rodzinach te jakieś kawałki zostawiły. Przejrzałem dwie rodzinki chyba, takie w sumie chciałem diagnostycznie, żeby sprawdzić, jak to wygląda z czerwiem i z zapasami pokarmu. Najpierw przeszedłem się, każdy ul podniosłem, no i ten najlżejsze, tą jedną najlżejszą i tą taką średnią, która nie obsiada całego korpusu, przejrzałem. Była to ta, one są w bardzo podobnej sile. Ten lewy wydawał mi się, że jest osiemnastka, wydawał mi się, że jest dość lekki. No jednak pokarmu w środku było, czerw też był. Jak otworzyłem ul, no to wydawało mi się, że brzęczą, w sensie huczą, tak jakby nie było matki, więc, więc przejrzałem w sumie tam ze trzy ramki. Jak trafiłem na czerw kryty, no to odpuściłem dalszą ingerencję. Więc czerw był, zapasy, mimo tego, że wydawało mi się, że jest lekki, to jeszcze były spore. No i tak, większość rodzinek jest na powiedzmy siedmiu, ośmiu ramkach, dziesięć mają w korpusie wszystkie. No i te skrajne dwie, tak jak te nieobsiadane, bo jest dość chłodno i pszczoły się tak delikatnie nawet skłębiły, wydaje mi się, w kłębie. No teraz tutaj zaczynają latać, bo tak testowo w, w niektórych rodzinach podałem inwert. No różne są teorie na temat tego, czy, czy ciasto, czy inwert, więc czy, czy, czy ciasto, czy syrop na pobudzenie i na wyrównanie, um, uzupełnienie tych zapasów przed tym ochłodzeniem, które ma być w, na początku kwietnia. Ma prognozy, jak dzisiaj patrzyłem, nawet tam do minus pięciu w dzień, więc no, chociaż te prognozy się tak zmieniają, jak oglądałem pogodę w środę, to dzisiaj miało być pięknie, dziewiętnaście stopni, a jest wieje, jest pochmurno i zimno.
Więc rodzinki są przygotowane na dwa sposoby do tego ochłodzenia. Podane są dwa kilogramy ciasta, zwykłe diamantu i jakieś tutaj miałem z ziołami. Mimo tego, że one mają jeszcze sporo, sporo zapasu. Sporo zapasu i sporo także na każdej ramce jeszcze był. Tylko te ramki blisko czerwiu były ukryte. No i tutaj włożyłem podkarmiaczkę i chyba pięciu rodzinom podałem wiadro inwertu, czyli po jakieś trzy kilogramy dostały. Wybierałem te takie najsilniejsze rodziny, które, które wydaje mi się, że, że mogły zużyć więcej, mają więcej czerwiu. Jeden jest taki rodzynek, który jest mega silny. To jest ten ul. Myślałem, że może dzisiaj, no w sumie nie wiem, co z nim zrobić, bo jest półtora, półtorej korpusu pszczoły. Tutaj nie pokażę, bo akurat do niego wlałem sporo, bo tu też podlałem inwertu. No stosunkowo więcej niż do, do pozostałych, więc, więc tutaj pewnie te cztery kilogramy inwertu dostał. Jest to półtorej korpusa pszczoły na czarno. Podniosłem tutaj tą korpus, na tą powałkę uchyliłem, więc jest pełna, na tą po połówkę, co była zimowana, jest pełna, pełna pszczoły. No w większości rodzinki właśnie tak są na, na tych ośmiu ramkach. Powiedzmy te czterdzieści procent rodzin stąd jest na pełnym korpusie, że obsiada pełne, pe-, pełne gniazdo wielkopolskie. No i tutaj te rodzinki trzeba będzie bardziej pilnować, a teraz zaczęły latać, bo zdążyłem im wlać inwert, to, to szukają. No, zobaczymy, jak to będzie dla porównania. Tutaj też, gdzie jest inwert, to pszczoły ruszyły. Ten pierwszy ul też dostał inwert. Co jeszcze? Jedna rodzinka, bardzo, tak jak może nie wiem już, czy to widać na tym filmie, bardzo brudny ul jest. Tutaj ta siódemka, no widać, nie jest szczęśliwa. Pobrudziły strasznie ten wlotek do tego ula i, i, i sąsiednie ule. Widać, że zapaskudziły strasznie. No kwestia jest tego, że też nie padał deszcz już ponad miesiąc, więc nic nie zmył od oblotu, ale, no ale ten był podejrzany i właśnie ten też przejrzałem. No pszczoły na pewno osłabły, bo są tutaj gdzieś na takich sześciu, siedmiu ramkach. Sześciu w sumie powiedzmy. Znaczy one obsiadają, jakby chodzą po wszystkich plastrach. Jednak tak na, na czarno, bo tutaj założyłem, że może nie ma matki, czy coś się stało, jak podniosłem ten Podniosłem tutaj powałkę i zobaczyłem na folię, no to pszczoły były takie, rozeszły się po całym tym gnieździe, no wyglądało to tak, jakby matki nie było, więc przejrzałem. Pokarm tutaj, pokarm tutaj właśnie jest, tylko jest skrystalizowany, tak jak na tej innej pasiece, w tym takim jednym osłabionym drewnianym ulu. Nie wiem dlaczego skrystalizował. Nieładnie wygląda, tam powiedzmy trzy ramki, pokarmu mają dużo, jednak te trzy ramki, które skrajne, nieobsiadane, to wykrystalizował. To jest taki fajny dosyć pokarm, bo one tam i spierz go jest, i, no ale to wygląda nieładnie. Przeglądając gniazdo, tam chyba w środek zajrzałem jakąś ramkę, powiedz tak na dwie dłonie, piękny czerw, więc matka tutaj jest. Wydaje się, że wszystko teraz jest dobrze. Czemu one tak zabrudziły ten ul? No nie wiem. Pewnie jakiś problem z tym pokarmem był, był gorszy i one, no nie wiem, czy jakaś nosemoza, czy to może ta, chociaż to nie jest ta, ta nosemoza, ta nosema apis, no, no tylko w tym ulu jest tak zabrudzony wylotek, pozostałe są czyściutkie, nie ma problemu. No, daszki, no to oczywiście będą tam brudne, no bo się oblatywały jak co roku, no ale wszystkie ule są czyste, tylko ten jeden, jeden jest brudny. No i wracając do, może do pogody, to była piękna pogoda przez ostatnie prawie dwa tygodnie, temperatury nawet do dwudziestu stopni. No i jak tak chodziłem tutaj dookoła, to wierzby, nie wiem, może tego na pewno stąd nie widać, ale tam jest te krzaki duże, no to sąsiad, są sąsiada, no i tam są same wierzby. I one nawet jeszcze nie zawiązały w ogóle tych, tych kotów takich, tych jasnych. To więc to jest ta wierzba późna, która właśnie, tak jak mówiłem, będzie kwitła no pewnie te dwa tygodnie przed rzepakiem, za jakieś za dwa tygodnie w połowie kwietnia. Z jednej strony to jest dobre, bo, bo tak jak robiłem i pokazywałem w zeszłym roku te analizy pyłkowe, no to przed rzepakiem udało się wykręcić miód i teraz jak mam tutaj dosyć silne rodziny, to wydaje mi się, że jak ta wierzba zacznie kwitnąć, to, to mogą coś z niej zebrać, jeśli pogoda będzie odpowiednia, bo tej wierzby jest sporo, tam i tutaj w sumie nad rzeką, tam jest taki rów melioracyjny z przepompowni i tam wszędzie są te stare wierzby, wyostrze, o. Więc jest tutaj nad rzeką też jest tego sporo, tutaj nad zalewem jest tam też kilka kęp takich wierzby. To wszystko jest w promieniu e, jakichś trzystu do czterystu metrów, więc e, wierzby jest sporo. Jednak wszystko to jest ta wierzba późna, więc one tego pyłku, takiej wierzby typowej iwy, tak jak pokazywałem to na, w Łowiczu, na tej innej pasiece, e, to nie ma. E, Co jeszcze? E, Zarówno cała przyroda tutaj stoi. Tu mamy jasnotę purpurową.
To są jakieś początki, dopiero pierwsze kwiatki. Generalnie jest tutaj tego pełno, tej jasnoty, i one piękny pyłek z tego przynoszą. Nad tym zalewem i tam te łąki, które powiedzmy stałe użytki zielone są. Tam tno lub nie tno rolnicy z, trawę z, z, z tych łąk, no to one po prostu są jedna wielka fioletowa łąka się robi wiosną. Teraz tam nie ma nawet jednego kwiatka. Tutaj przy ulach widzę jakieś pojedyncze, więc, yy, więc ta przyroda tutaj, yy, to ocieplenie no nie, nie przyspieszyło tego yy, wcale, bo w Łowiczu, w mieście, no to takie jedno rondo widziałem, to po prostu jeden wielki łan, jakby ktoś zasiał facelię, tak ta jasnota pur- purpurowa. W Łowiczu to jest niby siedemdziesiąt kilometrów stąd, już pięknie kwitnie tutaj. Tutaj tego, z tego się nic nie, na razie pożytku nie mają. Wszystko będzie później, więc pszczołom również podałem te ciasto z pyłkiem. Może któryś pokaże, jak to wygląda. Ten chyba jest taki dla porównania podobnej. Nie, tu jest chyba, tu jest podkarmiaczka. To ten może. Nie, tu też jest, kurczę. Tu jest chyba ten słaby. A, tu też jest podkarmiaczka, bo jest już włożone ciasto. To może z tej strony przejdę. O, ten jest taki średniak. Tam tak na rogu. I on nie jest ani jakiś taki... O, dostały i ciasto te z pyłkiem. Tu jest ta końcówka ciasta, którego jeszcze, które było wkładane jakoś w lutym. Mm, tu jakieś ciasto z ziołami. One właśnie tak na takich ośmiu ramkach siedzą. Yy, dostały na wszelki wypadek więcej. No i te yy, nieobsiadane, znaczy częściowo obsiadane ramki yy, są z pokarmem zasklepionym. Do tej chyba jedną ramkę wyciągnąłem, więc yy, pół ramki skrajnej jest pokarmu. Szkoda, że nie udało się przejrzeć tego, yy, jak była pogoda, bo miałem plany takie dzisiaj, że, że przejrzę po prostu wszystkie rodziny, czy matki czerwio, yy, jak czerwio. Yy, no i ewentualnie jak te zapasy yy, pokarmu są duże, to mogę jakoś dodać ramkę z suszem, wyjąć pokarm. Yy, bo zazwyczaj tak na wiosnę robiłem. Yy, no ale to jeszcze niedawno dopiero był pierwszy dzień wiosny. O, tutaj ładnie się ruszyły, słońce nawet wyszło. Może przyniosą wodę. A i właśnie jak przeglądałem jeszcze te w sumie dwa czy trzy ule, to na ramce przy czerwiu pełna ramka była jakby na kropu. Czy to była woda, czy może z leszczy, no nie wiem skąd. Tu na pewno wierzby nie pylą, to skąd miałby być ten nakrop? Pewnie to była sama woda.
No, teraz fajnie latają. Ale właśnie cała ramka była, cała ramka była świeżego nakropu, takiego kapiącego, więc zapasy wody chyba sobie zrobiły. Fajnie, te, te widać, te ruszyły, tylko te, które dostały, dostały inwert, czują pożytek. No ciekawe, jak to wygląda. Różne są teorie na ten temat, czy, czy ciasto, czy, czy właśnie syrop cukrowy. Zostały mi jeszcze dwa wiadra inwertu, więc zabrałem ze sobą jedno wiadro i spróbujemy na pięciu ulach, jak to, jak to będzie wyglądało. A co jeszcze dzisiaj zrobiłem? Zasiałem facelię. O, tutaj mamy derenia. Już kwitnie. Po jakieś pojedyncze kwiatki. No jest sucho bardzo. Yy, więc ciekawe, kiedy zejdzie facelia. Yy, wiatr bardzo wieje, więc, yy, więc tak zobaczymy, jak zasiałem, bo siałem to ręko. Yy, nie chciało mi się siewnika wyciągać, bo tylko ten mały kawałek na razie zasieję, na więcej dzisiaj nie mam czasu. Yy, tutaj jest, yy, nie wiem, no nie ma pewnie tutaj dwudziestu arów. Yy, może jest, no nie pamiętam dokładnie. Yy, no i wys-, wysiałem tutaj taką dwuletnią facelię, którą mieliśmy, yy, no, dwa lata temu chyba na innym polu. Yy, no i tak nie wiem, chyba z pięć kilo poszło, więc, yy, więc jak wzejdzie dobrze, no to będzie gęsto. Yy, oj. Jeszcze facelię będę na dwóch innych działkach siał, ale tam na, na to już nie miałem czasu. Dosyć ładnie się uprawiło. Wilgoć nawet, nawet po, po uprawce była, więc może wzejdzie ładnie, będzie tutaj wcześniej. Okej, chyba wszystko na dzisiaj. Pozdrawiam i może, żeby to ochłodzenie nie było aż takie drastyczne, tego można sobie życzyć, żeby nie było takich temperatur poniżej <laughs> dziesięciu stopni, tylko takie przymrozki jak teraz. Na pewno sobie lepiej z tym, yy, nasze podopieczne poradzą. Pozdrawiam.